Panie starosto, drodzy samorządowcy, panie dyrektorze, a nade wszystko szlachetni, mądrzy i jakże potrzebni Polsce, panie dyrektorki, panowie dyrektorzy, nauczyciele, rodzice tej szkoły i uczniowie, droga społeczności szkolnej. Ja w pierwszych słowach chciałem podziękować za to zaproszenie. Cieszę się, że jestem u Adama Mickiewicza, bo tak sympatii kończyłem również liceum Adama Mickiewicza, trzecie, nie drugie w Katowicach, więc sympatii zawsze gdzieś do tego Mickiewicza ciągnę, nie tylko na spotkania, ale również do wielu wspaniałych utworów Adama Mickiewicza. Serdecznie gratuluję tym osobom, które zostały dzisiaj wyróżnione i które otrzymały nagrody. Arabskie przysłowie mówi: edukacja jest droższa od złota. Tak, edukacja jest droższa od złota. O wartości tego kruszca dowiadujemy się z czasem. To bogactwo, o którym mówimy, często jest postrzegane właśnie przez pryzmat takich uroczystości, przez obecność tego bogactwa. Mądrych, oddanych i wymagających nauczycieli. Moi drodzy, wartość tego bogactwa też odczytujemy z biegiem czasu, kiedy my jako uczniowie wchodzimy w wiek dojrzały, kiedy pracujemy, kiedy zderzamy się z wieloma różnymi sytuacjami życiowymi, to wtedy wracamy do Was. Ja i pewno zapewne Państwo z wdzięcznością myślami gdzieś biegniecie do swoich nauczycieli. Ta wdzięczność nie ma ceny, jest bezcenna. Moi drodzy, bez Was w tym kraju nie byłoby światłych obywateli, mądrych ludzi, którzy będą podejmować decyzje, którzy będą kierować naszym krajem i będą w każdej dziedzinie życia wspierać innych. Ja chciałem serdecznie Wam podziękować. Chylę czoło przed Wami. To jest taki moment, kiedy powinniśmy tu być. Dziękuję za to wszystkim tym wspaniałym gościom, którzy są dzisiaj na tym święcie edukacji. Tak buduje się między innymi prestiż nauczyciela. Dziś tak bardzo potrzebny. Nam wszystkim. Była tutaj mowa o tej szlachetności. Pan dyrektor wyraźnie to podkreślał.
Ten prestiż również buduje się przez wynagrodzenie. Niegodne, tylko należne za tą waszą ciężką pracę, za ten trud, który wkładacie w wychowanie młodego pokolenia. Moi drodzy, nie chciałbym przeciągać tej dzisiejszej uroczystości, ale życzę wam tego, aby w szkołach zapanowała normalność, żeby decyzje podejmowali dyrektorzy, nauczyciele, kompetentni, mądrzy ludzie, żeby w szkole szkoła zawsze była otwarta na drugiego człowieka, a nauczyciel był przewodnikiem i mistrzem, który jest w stanie poprowadzić tą naszą młodzież i pokazać im, co mogą wybrać, co do czego jest potrzebne, ale to oni powinni zadecydować, co jest dobre, a co złe. I ta mądrość państwa jest im na pewno potrzebna. Moi drodzy, mam też żonę, która jest nauczycielem i tak w tych wszystkich swoich gdzieś tam przemówieniach zachęcam od tego, szkoła jest ważnym miejscem pracy. Poświęcacie tu pewno połowę życia albo i więcej. Ale pamiętajcie, że do domu też trzeba wrócić, bo tam też czeka rodzina. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności niech wam towarzyszy na co dzień w tej waszej ważnej, jeszcze raz podkreślam, ważnej pracy. Dbajmy o ten prestiż. Dziękuję panie starosto, dziękuję całemu zarządowi, że tu jesteście. Dziękuję wszystkim dyrektorom, samorządowcom, że tu są razem z nami. Wszystkiego najlepszego. Jeśli pozwolicie, to ja ten skromny bukiet kwiatów chciałem przeznaczyć na ręce pani kierownik. Bo to tam zawsze w życiu jest, że no trzeba coś skoordynować, trzeba czemuś pomóc, trzeba coś podpowiedzieć. W trudnych sytuacjach czasami starosta musi jakoś zadziałać, ale to jest w rękach pani kierownik, która tą rękę wyciągnie, pomoże i zawsze u niej macie wsparcie i pomoc, tak jak i u wszystkich pracowników referatu. Wszystkiego najlepszego. Polska w naszych sercach, moi drodzy.
Szanowni Państwo, na zakończenie tej części oficjalnej pozwólcie, że jeszcze podziękuję również referatowi drobnym upominkiem, kwiatkiem symbolicznie na Wasze ręce. Zapraszam Was serdecznie, słuchajcie, chodźcie, bo nie ukrywam, że tak jak zostało powiedziane, ta koordynacja pomiędzy naszymi placówkami jest co robić, słuchajcie, i my jako starostwo wspólnie z zarządem zdajemy sobie sprawę, że wszystko u nas naprawdę działa tak, jak powinno. Gromkie brawa, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie.